Cześć, dzisiaj Wam pokażę miejsce, gdzie najczęściej u nas piją w gminie Gogolin. Prawdopodobnie przyjeżdżają samochodami lub kładami. Zostawiają po sobie kupy śmieci. To akurat jeszcze jest mało, dlatego że w ostatnim czasie zebrałam raz dziewięćdziesiąt butelek po żubrze, a drugi raz sześćdziesiąt. Ostatnim, w ostatnim tygodniu tu byłam. Było tutaj dwanaście butelek po żubrze plus małpki. W tej chwili widać, że tym razem zachciało im się tylko wódeczki, więc tylko zostały kilka butelek. Niestety władze nie reagują na tę sytuację. Prosiłam o fotopułapki w tym miejscu. Niestety, jak widać, dalej można legalnie śmiecić, można jeździć po pijaku. Ślady wskazują na kłady, krosy, traktor i osobówki. Także tu widać, że była jakaś wycinka, bo świeżo powycinane gałęzie. W zeszłą niedzielę tego tu nie było. Śmieci to jeszcze leżą sprzed miesiąca, także nikt tego nie posprzątał. Także widzimy, jak u nas można dbać o naszą przyrodę, o nasze cenne miejsca przyrodnicze.